Halo, halo, cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Długo mnie nie było, ale wróciłem i wróciłem z nową serią, czyli Persona 5 Royal. Przeszedłem oryginał już jakiś czas temu i zabrałem się w końcu za, nie wiem jak to nazwać, spin-off, kontynuację, rozszerzenie. Podobno Persona 5 Royal sporo się różni od oryginału, ale nie wiem dokładnie, czym się różni, więc się przekonamy. Na wstępie tylko jeszcze dodam, że nie wiem, jak mnie słychać, dlatego że nagrywam dzisiaj na nie swoim sprzęcie, nie jestem u siebie, więc z tym dźwiękiem to może być różnie. Ale teraz już zaczynamy. Nowa gra. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać w miarę dobrze. Aha, że kostiumy, dobra, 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 to mnie mało akurat obchodzi. Aha, czyli z Persony 5 mogę jakieś bonusy. Nie, albo dobra, weźmy sobie, czemu nie? Weźmiemy oczywiście w języku angielskim.
This story is a work of fiction.
Aha, czyli historia jest fikcyjna.
Similarities between characters or events to persons living or dead in your world are purely coincidental.
Czyli podobieństwa do postaci albo osób, albo wydarzeń żyjących w twoim świecie, albo martwych w twoim świecie są całkowicie przypadkowe.
Only those who have agreed to the above have the privilege of partaking in this game.
Tylko ci, którzy zgadzają się na... Tylko ci, którzy zgodzili się na jakby wykorzystanie ich prywatności, biorą udział w tej grze.
The contract has been sealed.
Kontrakt został podpisany.
The world is not as it should be. It's filled with distortion, and ruin can no longer be avoided.
Świat nie jest taki, jaki powinien być. Jest pełen distortion. No po prostu zła. I nie może już dłużej unikać zrujnowania.
Those who oppose fate and desire change, from time to time, they were referred to as tricksters.
Aha, czyli ci, którzy sprzeciwiają się przeznaczeniu i pragną zmian, od czasu do czasu Są traktowani jako tricksters? Ajajaj, nie pamiętam tego słowa, nieważne teraz.
You are the trickster.
Ty jesteś tricksterem.
Now is the time to rise against the abyss of distortion.
Teraz jest czas, żeby powstać przeciwko... No przeciwko temu złu tego świata, najprościej mówiąc. Przepraszam, jeśli niektóre te będę tłumaczył tak bardzo może niewłaściwie, ale... Casino. Okej, czyli z tego co widzę, gra się zaczyna dokładnie tak samo jak zaczynała się oryginalna Persona 5.
There's something here.
Oto i Joker.
He's here. Move in immediately.
W porządku. Ja może...
Good. Now get running!
This is our only chance.
Stay calm. You can get away now. We'll retrieve the briefcase on our end. Hmm? What was that? Don't worry about us. Just concentrate on getting away.
Okej, dobra.
But I have to say, showing yourself above that crowd earlier was an
Ja oczywiście wszystko wiem, o co chodzi tutaj w tej misji, bo tak jak mówię, ukończyłem oryginał, ale może dla tych, którzy w oryginalną Personę 5 nigdy nie grali, nie będę spoilerował, co się dokładnie tutaj dzieje.
nice work as always, Joker. I bet Skull wouldn't pull it off that
To się wszystko wyjaśni z czasem.
Just run! Okay, the enemy's focus is on...
A na razie po prostu musimy się skoncentrować na tym, żeby uciec.
No worries.
Stop right there!
Stop right there.
Take him down, Joker!
Take him down, Joker. Okay, the real battle finally begins.
Comparing power levels. No threat. Get him, Joker!
Persona! Something else.
A, nie mogę go sprawdzić. W porządku. Brave Blade, niech będzie. O, proszę bardzo.
Let's go.
Powalony.
That's not right.
I wykończmy go zwykłym atakiem.
Pull out before their backup gets here.
Leży.
Good. You defeated them with more of them?
Aha, czyli jest ich więcej.
Joker, behind you! Go through the...
Dobra, czyli uciekamy dalej.
You should be able to get out that way.
Dude, can he even hear us?
Don't worry. I'm picking up everyone's voices. Just go, Huh? Wait a What the? I'm getting a weird reading heading your way. Come on!
Dobra, czyli uciekamy. A właśnie, miałem tłumaczyć te teksty i...
No problems.
Przepraszam, że nie tłumaczyłem, trochę za bardzo się skupiłem na grze. Od teraz będę wszystko tłumaczył. Gdzie on poszedł do cholery? Nie mogę potwierdzić lokalizacji intruza.
Huh? What?
Jest źle. Ukryj się, Joker. Nigdy nie uciekniesz, jeśli będziesz tylko walczył. Chowaj się w cieniu i skradaj się, aż zobaczysz wyjście. Jesteście pewni, że poszedł tamtędy? Zrozumiałem. Będę kontynuował poszukiwania. No tak. Teraz mamy szansę. Dobra. Teraz możemy uciec dalej. Jest ich mnóstwo. Wszystko w porządku? Poziom zabezpieczeń wzrośnie, jeśli zajmie ci to za dużo czasu. Wiem, wiem. Szukam innej drogi. Szukam innej drogi. Po prostu poczekaj. O, perfect timing. Możesz tego użyć, żeby po prostu nad nimi przelecieć. Okej, to jest nowa rzecz, której nie było w Personie 5, czyli linka z hakiem.
All right.
Dobra, no i teraz się wynosimy stąd.
Joker, stop! It's an enemy right near you. Even you can't take on this.
Many. Huh? Joker, that weird reading from earlier is closing in on you too!
Okej, tego też nie było w oryginale. Czy to...
I'll end this right now.
Joker, it's her! She's the weird reading I've been getting!
Wow! Całkiem nieźle.
My weak self relied on you so much. That ends today. Let's do this, Senpai!
Okej! Okej, tego się zupełnie nie spodziewałem.
The enemy readings have decreased?
Tego się zupełnie nie spodziewałem. W oryginale wyglądało to zupełnie inaczej, ta scena. No dobrze.
It's been a while since we last fought side by side. But this time, it's my turn to come to your aid, Senpai. Now let's win this!
Okej. Nie wiem, kim ona jest, nie było jej w oryginale, ale... Okej. Ona sama wszystkich powaliła. W porządku.
Too late to be sorry.
Muszę przyznać, że jestem w małym szoku.
I think that's the last of them.
I genuinely have no clue what just happened, but I take it you're okay? Wait, bad news. Enemy backup's headed your way. You need to book it right.
Please go. I'm going to make it harder for them to track you down. You still have something you need to do as a Phantom Thief, right?
Jest. Dobra, lecimy.
Then I won't stop you. Since I'm not a member of the Phantom Thieves, I'm in no position to interfere.
Aha, czyli od kiedy nie jestem... Właśnie, bo znowu nie tłumaczę tego. Log. Dobra, więc cofnijmy się. Wydaje mi się, że to był ostatni. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło, ale czy wszystko ok? Czekajcie, złe wieści. Posiłki wroga zbliżają się do was. Musicie się tym zająć teraz. Proszę idź. Utrudnię im śledzenie ciebie. Wciąż masz coś do zrobienia jako fantomowy złodziej, prawda?
W takim razie nie będę cię powstrzymywać. Od kiedy nie jestem członkiem Phantom Thieves, jestem w pozycji interfere. Okej, nie wiem dokładnie, o co z nią chodzi, ale...
However, please don't forget the promise we made, okay?
Hej. Hej. Będę.